Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. E, a było to takie, takie danie, taka sałatka. Była to sałatka z mortadeli. Była tam mortadela, był tam ser i ogórek e, konserwowy. Ja dzisiaj to sobie zrobię, z tego względu, że idę do pracy na nocną zmianę, więc taką sałatkę sobie właśnie zrobię. E, jedyna taka zmiana, kupiłem sobie trochę lepszy ser o jakimś po prostu smaku. Kiedyś to tam dawało się po prostu goudę. E, Kiepski, kiepski był smak tej goudy, więc ja sobie dzisiaj kupiłem jakiś ser po prostu taki, żeby e, troszeczkę lepiej smakował. Oczywiście jaki kupicie ser, to zależy tylko od Was. Nie musicie używać mortadeli, możecie kupić sobie jakąkolwiek inną wędlinę. Ale ten sposób, który pokazuję, to tak mnie troszeczkę po prostu przenosi w ten czas, kiedy takie sałatki się właśnie jadało. Więc ja Was zapraszam na przepis. Zostawcie komentarz i jedziemy z tym przepisem. Więc wszystko kroimy, kroimy w paski. Ja sobie to kupiłem w takiej podobnej grubości. Nie chciałem takich grubych kawałków, jak to kiedyś się robiło. Ja chcę sobie pociąć to wszystko w kawałki mniej więcej równej grubości, a to są takie trzy cztery milimetry. I tak będę starał się, żeby wszystkie kawałki, e, znaczy się kawałki sera i mortadeli to się nie zmienią, ale będę się starał, żeby ogórki też miały podobną grubość. I wszystko kroję w paski. To jest naprawdę szybkie i proste, bo już w sklepie Wam potną na maszynie na odpowiedniej grubości paski, jakie chcecie. Plastry. W domu tylko to poprzekrawacie i macie szybką, super szybką sałatkę. Warto trochę porozrzucać, bo one są posklejane teraz. O, w ten sposób. Teraz mortadela. Najważniejszy jest sos, ale to pokażę Wam za chwileczkę. To są naprawdę trzy składniki, ale sałatki wychodzi naprawdę dość dużo. No i ogórki, to trochę dłużej potrwa, ale też coś takiego. Też takie paski. Ok, ja to sobie potnę, nie będę Was tym zanudzał. Znalazłem w lodówce jeszcze czerwoną cebulę. To połowę skroję na takie wąziutkie paski. Wąskie i bardzo cienkie.
O, i takie oto wąziutkie paski cebuli też można wrzucić. Mam jeszcze do tego pietruszkę, którą również pokroję. No i teraz zrobimy sobie sos do tej sałatki. Sos też bardzo prosty. Potrzebujemy majonez, jakieś trzy łyżki. No wiadomo, zależy ile macie tej sałatki, ile tego zrobiliście. Ja wam mniej więcej e, gramaturę podam z filmem. Do tego łyżeczka musztardy. U mnie musztarda rosyjska, dodam troszeczkę więcej. I do tego jeszcze łyżka śmietany kwaśnej. Tej zalewy od ogórków też można troszeczkę kapnąć. Starczy. Troszeczkę pieprzu. Jak wiecie, zawsze tym młynkiem kręcę, już mi się nie chce kręcić, więc sobie zmieliłem w takim dużym młynku i chyba teraz tak będę dodawał. Więc pieprz grubo, świeżo mielony. Troszeczkę soli. Kapniemy cytrynki. Ok, wystarczy. Nie za dużo, to nie ma być cytrynowe. I to już by był praktycznie ten sos. I to jest taka sałatka naprawdę i, i do pracy, i możecie spokojnie na stół postawić, jak przyjdą znajomi, bo to jest tak proste i naprawdę dobre. No i wystarczy to teraz wymieszać, wiadomo. Porządnie wymieszać, nie bać się tego, tu nie ma żadnej sałaty, nic co by się rozleciało, więc spokojnie mieszamy. Oczywiście teraz można to posypać troszeczkę jeszcze pietruszką zieloną, fajną. Będzie to troszeczkę lepiej wyglądało. No ale jak to sałatki na bazie majonezu, żadna nie jest jakąś mistrz świata, ale smakują naprawdę świetnie. Teraz sobie spróbuję. Mm. <laughs> Pychota. Oj, dobre to jest. Naprawdę.
Polecam sobie zrobić. Co do tej mortadeli, sprawdzałem jej skład. Nie jest tak tragicznie, jak o niej się mówi, jak o niej się pisze. We Włoszech mortadela jest wspaniałą wędliną, jedną z naprawdę lepszych, e, więc my też jakoś podejdźmy do niej trochę lepiej. Wiadomo, jeżeli się kupi oryginalną włoską, która jest droższa od dobrej polskiej szynki, no to wiemy, jaki mamy produkt. Ta nasza polska yy, mortadela też nie jest zła. W składzie było tutaj dziewięćdziesiąt procent mięsa i nie był to, nie było to żadne mięso oddzielone mechanicznie, tylko normalne, normalne mięso, więc spokojnie ją sobie kupcie, a skład tej mortadeli jest dużo lepszy niż tych tanich kiełbas, które, które się normalnie kupuje, a, a to jest tam po trzydzieści do czterdziestu procent mięsa. Więc serdecznie polecam do przepisu. Zapraszam na moje przepisy. Zostawcie komentarz, napiszcie, co o tym myślicie i do zobaczenia w następnym filmie.